Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Rozszerzenie Oblężenie Paryża. Słuchajcie, w poprzednim odcinku udało nam się oficjalnie zakończyć niemalże tutaj całościowo już rozszerzenie, zostały tylko już takie pierdoły jak powrót do Kruczej Przystani, ale tym póki co nie będę sobie głowy zawracać i skupimy się, słuchajcie, na eksploracji, odkrywaniu oraz zbieraniu teraz dóbr we Francji, tak, ewentualnie na terenach francuskich. Mam nadzieję zobaczyć tutaj, co ciekawego nam twórcy przygotowali, jakie zagadki yy, środowiskowe są do naszej dyspozycji oddane i na, na co będziemy musieli zwrócić uwagę, tak, żeby tutaj udało nam się właśnie pozdobywać co konieczne. O, patrzcie, mini rysiek. O, już, uspokój się. Ten Rysiek już wiedział, gdy Eivor wykonywał początek animacji jego ubijania, to był bardzo duży błąd. I pytanie do was, słuchajcie, teraz będzie nie jedno, a będą dwa. Co myślicie o y, metodach wychowawczych, które stosowano w wypadku Karola, co spowodowało, że był człowiekiem, jakim był i niestety no, tak się zachował, się zachowywał, czyli mało przyjemnie. I pytanie numer dwa, również odnośnie Karola, czy wierzycie w to, że kuracja, której ma być poddany, okaże się być skuteczna, czy nie? Komentarze są wasze.
Be my eyes, Sunan.
A ja sobie tutaj zobaczę, jak mogę się do tego dopchać w sposób możliwie jak najbardziej rozsądny, jak najbardziej yy, skuteczny, tak? Przy okazji jak, jak najszybciej, ponieważ tutaj no już byliśmy, to możecie pamiętać oczywiście. Jednakże no właśnie. Którędy i jak? Bardzo mnie zastanawia. Tu mamy jakieś przejście, ale to też jakiś skarb pomniejszy będzie pewno. Mhm. Nie jest to coś, co by zrywało szkliwo z zębów, tak sobie powiedzmy. Ale tutaj jakoś jednak musimy się dopchać. No i problem jest tego rodzaju, że przejścia za bardzo nie widać. Bo to możemy oczywiście pobiec, sobie wszystko ładnie pozwiedzać, ale też na pytanie, jak to twórcy wykombinowali, bo tu mocno wątpię, że chodzi o tą studnię. No więc właśnie. To mi trochę komplikuje sprawę. A tego nigdy nie rozwaliłem. To właśnie w ten sposób ma być. Puść to. Pochodnie teraz.
Jest wolframik. Doskonale. Mamy teraz jeszcze w pobliżu jedną znajdźkę bodajże. Tak niespecjalnie. Niespecjalnie, ale z kolei są to opale, więc ruszmy na nie. Czemu by nie? Już tak i tak nie mamy nic ciekawszego do roboty, w związku z tym myślę, że jest to jak najbardziej spoko pomysł. Przy okazji jakiś list sobie biega, jakieś ptaki jeszcze. Nic mi to żółwie nie przypomina. Zwłaszcza, że jednak no te trzy żółwie pod ołtarzyk upolować musimy, ale z reguły w Valhalli schemat jest taki, że jeżeli jakaś ofiara jest wymagana, to z reguły jest w najbliższym otoczeniu, hmm, siedlisko oczywiście ofiary jest w najbliższym otoczeniu y, tego oto ołtarza. Także mimo tego, że jest za bardzo nie widzimy tych żółwi, to jest wielce prawdopodobne, że za moment te żółwie znajdziemy. Chyba że mają być w jakichś mało oczywistych miejscach, typu nie wiem, w piątym domu od strony bramy północnej w Paryżu. To osobny temat, tak? Ale to oczywiście, jak mówię, wątpię. I tu teoretycznie powinniśmy mieć siedlisko. Jakieś tam ryby są. Niech se będą. Ale żółwia tutaj tak samego w sobie nie widzę. Być może jest... A czekajcie. Tam coś było. Tam chyba idzie jakiegoś żółwia. Jeszcze chwilę myślałem, czy przypadkiem nie chodzi o to, aby pójść nad rzekę i tam się nimi zająć, ale tutaj na terenie tego jeziorka to też nie jest takie wykluczone. Puśćmy sobie skan ponownie.
Aid me, be my eyes.
Tu są póki co same ryby. A, tu chyba niekoniecznie coś jest, co by nas interesowało. Że to to takie powolne. Może jednak. Skan.
I co tam pierdzieliłem? O właśnie! Żółw błotny średni. Dobrze mi się wydawało. Taki lekko wolniejszy znacznik biały to był.
Go, my eyes.
I wychodzi na to, że jest to odpowiednie miejsce, żeby poszukać sobie tych oto żyjątek. A tu są jeszcze dwa. To powinien być żółw, ale mały. Zbyt mały. Dlaczego tam tego nie mogę sieknąć?
What do you see, Sunin?
To musiał się ewakuować. No i co my tu teraz mamy? Tam jest chyba kolejny żółw. Pytanie, czy właściwy, czy nie. I pytanie, czy szukamy ich pod zupę z żółwia, czy co tam oni sobie życzą pod kątem ofiary z tych żółwi właśnie. Za osiemset, tego nie mógł przeżyć. Znowu mały, kurczę.
What see you, old friend?
To wiecie co, zróbmy sobie tu jeszcze tak dwie próby upolowania tych żółwi właśnie dużych, czy dużych, średnich, tak? Jeżeli się nie uda, to ja sobie upoluję między odcinkami po prostu, żeby was nie zamęczać. A teraz byśmy sobie ruszyli w inne miejsce po prostu. Ale też jak mówiłem, dwie próby i to był duży, a nie średni. Kurczę.
Stretch your wings, Sunin.
A czy niby dobrze, że duży, ale z drugiej strony potrzebujemy jednak innego gatunku. Znaczy tego samego, ale no trochę mniejszego rozmiaru, tak. W związku z tym, no powiedzmy sobie wprost, musimy to trochę jeszcze posiedzieć. Podejść jeszcze niżej Sunin, dasz radę? Niekoniecznie chyba. I tutaj już niczego więcej, szczerze powiedziawszy, z żółwi nie widzę. Jakieś rybki wesołe. Ale to by było chyba tyle. Niestety. Dajmy sobie jeszcze sekundkę.
Ale nie, to raczej jest tutaj wszystko już. No dobra, słuchajcie, więc po kolejny opal i przy okazji mapka. Tutaj, ale już chociaż wiemy, co trzeba zrobić. Mianowicie tutaj się pobawić lub być może tu, być może tu. No i powinno być już dobrze wszystko. W kwestii żółwi na ofiarę, tak? Nie ma też wątpliwości tutaj, że naprawdę twórcy Valhalli chcieli zrobić tą grę według mnie trochę bardziej dynamiczną niż część o druidach. Jednakże brakuje mi eksterminacji jeszcze pewnych, jakby to powiedzieć, hmm, silniejszych przeciwników. Owszem, była tutaj pewna
Show me what lies ahead.
pula tych przeciwników, ale takich no bossów, że bossów no dużo nie było. No a jeżeli już to byli, no powiedzmy sobie uczciwie, słabi. Wyjątek stanowił trochę Karol, ale Karola chciałem oszczędzić, tak? I powiedzmy wprost, gdybym chciał go zabić, to bym go dawno zabił. Ale uznałem, że zaufam, nie będę typa mordować, więc te drzwi jak popierdzielają. No bo rzeczywiście mam yy, fajną szansę, żeby je trafić. I tak jest trzeba bardziej na przypadek. Bardziej na, na aferę.
Sunin, guide me.
Bo mam fajne szanse rzeczywiście. E, I ten jeden mi już uciekł, z tego co rozumiem, tak? Co? Małe. To powiem wam, że one są bardzo szybkie. Te dziadostwa. W szuwarach coś. Kolejny mały. No fantastico. Naprawdę. Wiecie, polowanie na żółwie. Takie wiecie, no stadiony świata, nie?
Udało się, o dziwo. To był trzeci. Dobra, czyli to wychodzi na to, że nie będę musiał niczego robić poza odcinkami. Szybko złóżmy je w ofierze, ale no zdaję sobie sprawę z tego, że to było dość żółwie tempo. Niestety i trochę czasu tutaj zmarnowaliśmy. No cóż, złóżmy ofiarę. Uff. Ja powiem, że też trochę inaczej sobie wyobrażałem hmm, poziom skomplikowania tego polowania na żółwie. Ale wyszło jak wyszło. Jednakże ważne, że udało nam się to porobić. Także jest to z całą pewnością dla nas korzystne i jak najbardziej wynagradzające nas, tak. Tutaj mieliśmy wszystko stosunkowo blisko i jak najbardziej na pewno tylko się nie można przyczepić. A co to w ogóle jest za badzie? To trzeba będzie ogarnąć jeszcze. I oczywiście chcę się skupić teraz na tym regionie, na Melun, czy jakkolwiek to się wymawia. Więc myślę, że nie będę sobie robić przeplatania regionów, zwłaszcza że takiej potrzeby oczywiście w ogóle nie ma. Ale jednak no też umówmy się, nie mam jakiejś kolejności, którą chcę sobie narzucić, żeby czyszczenie mapki oczywiście zrobić. Tak, jest to wynagradzane osiągnięciem, ale umówmy się, mi osiągnięcie za dokładny explore, czy jaki z reguły mam w zwyczaju robić w poszczególnych produkcjach, co zresztą widzieliście na przykładzie Mass Effecta, co widzieliście na przykładzie Wiedźmina jeden, Wiedźmina dwa, jeszcze innych tytułów. To jest dla mnie norma, tak? I oczywiście no fajnie, że twórcy w ten sposób wynagradzają gracza, który e, poświęca produkcji dużo czasu, bo nie oszukujmy się, Valhalla należy do tytułów raczej ogromnych pod każdym względem, tak? A też Mimo wszystko zbadać ten świat, który tutaj mamy. To nie jest taka prosta sprawa, słuchajcie, bo Valhalla ogólnie, podobnie jak Origin i Odyseja, zostały stworzone z myślą o zupełnie innym modelu rozgrywki niż ten, który wam proponuję. Ja to wam proponuję model rozgrywki, który jest od razu nastawiony na świadomość tego, gdzie co jest, że tutaj coś może być, tu coś może być, tu, tu, tu i tu.
Oh, Father, oh, great.
Natomiast...
Who disturbs our worship?
A, cicho.
Merde! It's the northern one! In the darkest hour, when demons come, call on me, brother, and we will fight!
Natomiast, kontynuując, słuchajcie, twórcy stawiają na to, że będziemy czynić eksplorację na, na ślepo. A i mi leśka utłukł. Co za godzina.
Stop and die!
Czyli co, muszę was po prostu wyrżnąć. A bardzo chętnie.
Pure madness. Maybe they left something to explain their behavior.
Kto to wie? Oho. Raczej to nie jest wizerunek Boga, jakiegoś bóstwa.
They lost faith in their god and found fickle solace in a new one.
A, czyli chcieli pójść do Odyna. Jezus wiary, co? Ale powiedzmy sobie uczciwie, raczej no średniowiecze to nie są takie specjalnie wesołe czasy i kryzysy wiary raczej są zjawiskiem, czy bardziej były zjawiskiem, wydaje mi się osobiście, stosunkowo powszechnym. Tak, ja oczywiście w średniowieczu nie żyłem, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje w niektórych produkcjach, możemy wnioskować, że może to potencjalnie mieć ze sobą wspólny mianownik, tak? To będzie chyba jeszcze misja przy okazji dla e, buntowników. W związku z tym zajmiemy się tą lokacją odpowiednio. E, Zdobądźmy sobie jeszcze bogactwo i będę chciał pogadać tutaj z kim trzeba, rzecz jasna. A, to tam jesteś, dziadygo jeden. Dobra, może ty mi coś zlecisz. W imieniu Piera. No tak, bo tu jedną misję nawaliliśmy. Niestety. Misja kolejna. Tajna broń. Dobra, to coś sobie ogarniemy, myślę. Misja solowa. Biorę. Czemu by nie? To sobie oczywiście już odhaczę później, że właśnie tym się muszę zająć.
Ale póki co rozejrzyjmy się za tą znajdźką. Aha. A, to czekajcie, są szczury. Jeszcze chwilę zupełnie uwagi nie zwróciłem. Ale dobrze, niech sobie uciekają ode mnie. Dajcie więc święty spokój. Do dziury, tak? Dobra, kolejne zdobyte. No i tu skoczymy. Sobie nic nie zrobią przez tą chwilę. Tu mamy kolejny opal, więc go sobie zgarniemy. I chętnie się przekonam, czym jest ten znacznik. Tu przy okazji jest szybka podróż. Ale powiedzmy sobie jasno, to jest na tyle blisko, że raczej szybkiej podróży nie będę uskuteczniać, chociaż kto wie, słowo klucz było raczej, tak. I to będzie w tamtych ruinach pewnie, co? A czemu by nie? Na całe szczęście, słuchajcie, odległość między poszczególnymi aktywnościami nie jest jakaś koszmarnie duża. Na całe szczęście, przez co możemy stosunkowo swobodnie się poruszać po, po mapce. No i w sumie jest to oczywiście dość dużym udogodnieniem według mnie, ponieważ to nie zajmuje nie wiadomo ile, a też no nie blokuje to nam ewentualnej dynamiki rozgrywki, tak? Jeżeli robimy wątek y, główny i tak sobie idziemy od punktu A do punktu B przez punkt C i punkt D, no to powiedzmy sobie na uczciwie, to nie będzie jakieś specjalnie y, długie podróżowanie, tak? Też co innego, jeżeli są osoby, które grają na modyfikacji, która uniemożliwia szybką podróż, i dajcie mi sobie znać w komentarzu, czy taki mod istnieje, bo tutaj rzuciłem po prostu mm, przykładową nazwą moda i to właściwie tyle, tak? Bardziej nie tyle co nazwą, a specyfikacją tego moda. Ach, kolejne wilki. No to poczekajcie, my ich wyjaśnimy inaczej. Tych wilków. A co? Dobra, kto tutaj jest i czego ty potrzebuje? Jest jakiś obóz z tego co widzę i notka jest. Wiadomość, no spoko.
Czy tutaj coś mam do zrobienia? W tym miejscu dokładnie. Tak, zdobycie opalu. Powyżej, czy to musi być nad nami? Oczywiście to jest taką oczywistą oczywistością, ale chyba w tym miejscu to będzie. Mi to się wydaje na chłopski rozum. Jest, no i świetnie, to umówmy się, my byśmy dużo opali nie mieli, tak? Bo gdybym tutaj grał, wiecie, na trybie domyślnym, czyli na braku, że tak powiem, znaczników, no to, to dużo rzeczy bym po prostu przeoczył, tak? Najpewniej te, te znaczniki, bo z całą resztą jakoś bym sobie pewnie poradził, ale mimo wszystko. Puśćmy to pochodnie może. I puszczę sobie jeszcze strzałę tutaj może poniżej. I to mi nic nie dało. Wychodźcie, to zobaczcie. Liczyłem, że wybuch naruszy y, ewentualne przeszkody po tamtej stronie. No a się okazało, że jednak niezbyt. Ach. Dobra, pójdźmy więc w górę i pokombinujmy z innym wejściem. Tu było coś o utonięciu w notce napisane. Więc może popatrzmy za zbiornikiem wodnym. Najbliższy zbiornik wodny to jest tutaj, tu jest przejście jakieś, więc być może to, co próbowałem ruszyć, to jest wyjście. Tak też może być. To powinno być tutaj. No i coś tutaj jest, rzeczywiście. E, dobra, nurkuj. Ale nurkuj, nurkuj, a nie się bawisz. Świetnie. No i popatrzmy, co tu będziemy mieć. O, zobaczcie.
The symbol of the hidden ones on this wall. There's a small slit at the bottom.
Jednakże, moi drodzy, w tym się już w tym kącie sobie w odcinku kolejnym udało nam się odkryć przypadkowo siedzibę asasynów i ją przetrzepiemy w odcinku, jak wspomniałem, następnym. W tym odcinku ruszamy sobie rzeczywiście na eksplorację swobodną i uzgadniamy sobie to, co możemy zgarnąć w ramach poszczególnych aktywności. Zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka, tam macie link. A mój kanał Discord oraz Twitch dla Was. Trzymajcie się, pa pa!